Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins i dzisiaj pokażę Ci, jak dobrze desekratować mapy, jak używać Preserved Water Bee na mapach, aby uzyskać z tego jak najlepsze efekty. Jest to bardzo potężna mechanika i bardzo prosta. Mam dla Was przygotowaną ściągę, omówimy ją też, ona będzie też na Discordzie w pomocnych linkach Path of Exile 2, także link do Discorda masz na YouTubie. No i dzięki temu, dzięki tym poradom na pewno zwiększysz swoje dropy, czy to currency typu Divine i inne ważne exalty, czy to Rarity of Items, Magic Monstery zwiększymy, ewentualnie expa też zwiększymy, zależy, na co masz ochotę. Bardzo często exp idzie w parze z currency dropami i naprawdę te kostki są bardzo potężne i po prostu często je ludzie mają, bo one przypadkowo wpadają na każdej mapie z Abyss, więc tak czy siak łatwo to zdobyć. Więc jeżeli leżą ci te Water Bee, nie korzystasz z tego, to powinieneś, jak najbardziej. Ja cię poprowadzę przez to, jakie najlepsze, najłatwiejsze sufiksy i prefiksy dodawać na mapy, żeby z tego wyciągnąć jak najwięcej, a stracić jak najmniej, czyli po prostu, żeby jak najłatwiejsza była też mapa, bo one trochę podkręcają te modyfikatory trudności, niektóre bardzo, a niektóre prawie w ogóle. Więc zapraszam do oglądania, jeżeli poradniczek się przyda, to koniecznie subskrybuj kanał po więcej, będzie więcej, jedziemy dalej, idziemy do setki, mamy połowę levela do setki, więc parędziesiąt godzin expienia, no i co? I progresujemy, a w międzyczasie dzielę się poradnikami, wbijaj także na live na Twitch TV Nadin Wins, gdzie streamuję każdego dnia i jest potężny maraton, i na Jagódki Nadina, gdzie mamy 2100 osób. Jagódki Nadina, moja liga prywatna, która leci sobie świetnie i cały czas ludzie dochodzą. Generalnie omówmy sobie samo nakładanie tych Preserved Water Bee. Bardzo dobrze jest nakładać to na mapy, które nie są, wiecie, wypełnione wszystkimi sześcioma modyfikatorami, bo po prostu Water Bee wskoczy wam w wolny slot. Na przykład jeżeli użyję sobie na czterech modach, no to on doda mi piąty, a jeżeli użyłbym tego na mapie, która ma maksymalną ilość modyfikatorów, czyli 6, no to ona po prostu zastąpi jeden, więc efektywnie straciłem teraz jednego egzalta, można powiedzieć, no nie? Więc też te kostki, jak juicujecie mapy, dokręcacie mapy, czyli ulepszacie je do 6 modyfikatorów, to o tyle są przyjemne, że zwalniają was z jednego egzalta tak naprawdę. Też to jest taka wartość dodana. Oczywiście można celować w prefiksy, sufiksy. Na mojej ściądze macie wszędzie sufiks, czy to jest prefiks, czy to jest sufiks, więc to już jest takie naprawdę trochę dwojenie włosa na czworo. Myślę, że jeżeli juicujemy mapy i robimy 100 map dziennie, 200 map dziennie, to niekoniecznie będzie nam się chciało forsować te sufiksy i prefiksy, zwłaszcza że i na sufiksie, i na prefiksie można znaleźć fajne bonusy. Więc to jest taka wartość dodatnia. No i ogólnie mój sposób na te mapy jest taki, że najpierw nakładam kostkę właśnie, mam na przykład tutaj 5 modów, dodaję sobie tego Exalta, mamy 6 modów. Oczywiście jeszcze nakładam na to destylat, czyli paranoję.
Albo Guild może być. Paranoja nie widać tutaj, co daje, aczkolwiek zwróćcie uwagę na statystyki mapy, ona doda mi Rare Monsters 45%, więc to jest świetne i pod expa, i to jest świetne pod Magic Find, pod znajdywanie czegokolwiek cennego, czy to top tier itemy, czy to currency, bo z rary mają tendencję do dropu currency, ewentualnie coś, co jest też bardzo przyjemne, a nie zwiększy poziomu trudności mapy, to może być zwiększony pack size na naszych mapach przez Guild, 24 pack size'a dostajemy. Możecie też używać oczywiście Greed, który zwiększy nam Magic Find 24% rarity of items. Aczkolwiek nie jestem fanem tego, ponieważ zawsze quantity jest ważniejsze od rarity w tej grze. Tak samo i na tabletach, jak juicujecie mapy, tak samo i na waystone'ach. Źródła quantity są tylko z tabletów i tylko z właśnie modyfikatorów map, z map, z destylatów ewentualnie możemy zwiększyć quantity, czyli ilość potworów. I ilość potworów wpływa drastycznie na nasze znajdowane currency, diviny, itemy i tak dalej. Rarity możemy zestakować również na postaci. Oczywiście rarity jest też mile widziane na mapach, bo się przemnaża naszym rarity postaci, ale quantity zawsze jest najważniejsze, czyli interesują nas najbardziej zawsze na pack size'y, magic pack size'y, mniej, ale jak już wpadną, no to ok, ale przede wszystkim rare monsters pack size i zwykłe pack size'y. To taki szybki tipek do juicowania map, do czego może Ci się przydać desekracja i na co masz patrzeć na desekrację. W linku będziesz miał mój poradnik, jak juicować mapy, jak ich tabletów używać pod znajdywanie właśnie dziesiątek, dziesiątek divine'ów, pod podkręcanie dropu, więc koniecznie zerknij do tego filmu, jak to zrobić. I teraz tak, idziemy sobie z tymi desekrejtowanymi mapami oczywiście do Well of Souls i tam odkrywamy mapy po kolei. I teraz macie mnóstwo różnych modyfikatorów, które możecie trafić. Oczywiście wygląda to tak, że no nie wiecie, jaki ma to wpływ na mapę, ale każdy zaznaczony mod ma wpływ na jedną z tych statystyk tutaj na górze. Monster Pack Size może zwiększyć Rare Monsters, może zwiększyć Waystone Drop, może zwiększyć Magic Monsters, no i może zwiększyć X Gain na przykład z abyssowych modów i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie ukryte, to jest coś, dlaczego tworzę ten poradnik. No i standardowo PoE2 DB przychodzi na ratunek. I tutaj macie, jak chcecie sobie samemu to sprawdzać, wchodzicie sobie w modyfikatory na PoE2 DB, link do strony też w opisie. Na samym końcu Waystony, Waystone Top. I tutaj macie sufiksy, prefiksy egzaltowe, czyli naturalne, a tutaj macie desecrate'owe. I zobaczcie, nie ma tego dużo, więc łatwo przyswajalna wiedza. I popatrzcie, że tutaj macie modyfikator, który losujecie na mapie, a tutaj macie efekt.
I to jest modyfikator, który wybierzecie, który jest na tej liście tutaj na przykład, a to jest efekt na mapę, a statystyki mapy na samej górze, te takie pozytywne. I na przykład biorąc Abyssal Monsters Grant Increase Experience, dostajemy 16% pack size'a. Więc oprócz tego, że dostajemy expa, to jeszcze dostajemy pack size'a. Jak wylosujecie moda 2 do 3 Additional Pits, dostajecie więcej rarity. Mamy tutaj Abyssal Lead to an Abyssal Depths. Wystarczy, że sobie piszę Abyssal Depths. Proszę bardzo. Increase rarity of items found in abysses lead to an abyssal depths. Więc wiem, że to zwiększy mi na przykład rarity. I tak dalej, i tak dalej. Po prostu zestawiłem wam tutaj całą ściągę, co zwiększa co. Więc tutaj macie absolutną ściągę razem z kategoriami. Czyli jeżeli zależy wam na zwiększeniu pack size'u, patrzycie sobie na tą listę i patrzycie sobie, ile dokładnie pack size'u dostaniecie. Tu jeszcze macie dodatkową dopiskę, czy to jest prefiks, czy sufiks ode mnie. Jeżeli zależy wam na rare monsterach tylko i wyłącznie, na przykład mi na tym zależy, bo to daje dużo expa, a ja wbijam 100. poziom i to daje dużo dropów, więc na przykład interesują mnie Abyssal Depths in Area Always Have Rewards i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Players in their minions deal no damage, to jest akurat mega, mega ciężki temat, dlatego też trzeba wybierać te, które są bardzo przyjemne, więc przeróbmy to. Weźmy sobie na przykład, zobaczcie, jak zadziała Abyssal Lead to an Abyssal Depths. Mamy mapę, Monster Pack Size 50, 45 rare i Waystone 8.5, daje to. I też animacja, pamiętajcie, animacja jest tylko na pierwszy item, który desekretujecie, potem leci to maszynowo, więc to jest też ważna notka. Proszę bardzo. Mamy zwiększone item rarity, Waystone Drop Chance skoczył wyżej i ta mapa już jest dużo ciekawsza, dużo ciekawsza i została zboostowana. Wybieramy sobie kolejny item i na przykład widzimy, że Natural Monsters dają Union of Souls i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, co się stanie, jak wezmę jeden z najgorszych możliwych modyfikatorów. On bardzo mocno zwiększa Rare Monsters Pack. Popatrzcie na Rare Monsters 25 i teraz mamy Rare Monsters 75, więc to jest niesamowity buff, ale moim zdaniem, jeżeli wybierzecie mapę z tym modyfikatorem, to jedyne, co powinniście z nią zrobić, to to, bo mapa jest od tej pory niegrywalna. Jest parę modyfikatorów, na które trzeba uważać, więc przechodzimy do rzeczy, moi drodzy. Przerobimy sobie teraz moją ściągę, przerobimy każdy po kolei modyfikator i omówimy, czy warto go brać, czy nie, czy jest to go-to, czy nie. Jeżeli chcemy zwiększać pack size, to na pewno za darmo macie Abyssal Monsters Grant Increase Experience. Tu są trzy wykrzykniki, żeby było, że to jest go-to totalne. Abyssal in Area Spawn więcej monsters, 12% pack size, go to, totalnie za darmo. I tutaj macie Abyssal <laughs> Spawn Additional Pits i Abyssal Overrun. I to jest bardzo ciekawa mapa, ponieważ Overrun daje wam no po prostu gwarancję dobrego expa i ciekawa taktyka jest wokół tej mapy. Można tą mapę użyć na Untamed Paradise i to totalnie działa, więc macie Untamed Paradise z giga zwiększonym expem i też macie Untamed Paradise, który no, ma dużo większe density niż naturalnie.
No nie? Więc to jest sposób na maksymalizację Untamed Paradise, czy unikatowej mapy z expem. Tam nie ma dropów, tylko exp, więc to jest genialne połączenie. Możecie to oczywiście sprzedać. Next. Potwory mają zwiększoną trudność i reward za każdy zamknięty pit. Jest to też absolutne go-to, tylko pod warunkiem, że wasza postać nie wyszła dopiero z kampanii, ale jest to też bardzo łatwy sposób na zwiększenie pack size'u. Tutaj bardzo ważne i niekoniecznie chcesz to robić, jeżeli nie jesteś na to gotowy. Może bardzo dużo problemów przysporzyć, więc na ten bym uważał. I to jest Eat the Souls. Potwory po prostu są potężniejsze, aczkolwiek gracze potem też kradną ten debuff, czy tam buff, więc to jest do testów, ale nie jest to no-brainerowe go-to. Są łatwiejsze mody, które możesz wziąć. Mamy też absolutnie najlepszy motyw na zwiększenie pack size'u, 22% pack size za Grasping Winy, to jest totalne go-to. One nic nie robią, dają trochę więcej expa i tyle. To jest 22% pack size za darmo, zawsze to bierzemy, jeżeli mamy możliwość. Mark for Death nie polecam, jest to chyba, że masz nieśmiertelną postać. Ja mam postać, której dokręcałem defensywę bardzo mocno, mam bardzo dużo evasion, około 80%, deflection, 6000 ponad efektywnego HP i ten mod potrafi jebnąć zęba, więc unikałbym tego moda. Mark for Death. Siphoning Ground. Do zastanowienia się, dla mnie to jest go-to, bardzo dużo jest tych placków, które drenują nasz z many, ale 18% pack size. Pack size jest globalny na całą mapę, więc mamy 18% bardziej zjuicowaną mapę. To jest dużo, po prostu mana będzie nam spadać, jeżeli będziecie w plackach stawać. Niektórych to może wkurzać, niektórych nie. Ja mam totalnie to w dupie, więc to nie zadaje mi damage. Manę odnawiam po jednym hicie, luz. No i Union of Souls moim zdaniem totalny skip. Zwłaszcza Union of Souls na bossie. Union of Souls, jeżeli weźmiecie, jest bossem, to na końcu macie nieśmiertelnego niemalże bossa z ogromną damage reduction, ze stackami tego Union of Souls. Bardzo ciężko się to robi. Jeżeli macie do wyboru coś innego, coś łatwiejszego, to wybierajcie coś łatwiejszego, bo to jest jeden z najcięższych modów na mapie. Następnie, jeżeli chcecie zwiększyć rarity of items, co nie powinno mieć dużego priorytetu u Was, bo tak jak mówię, zawsze quantity jest ważniejsze od rarity. Jak mamy quantity, dostawiamy rarity, nie na odwrót, więc zawsze na mapach będziemy chcieli jakieś pack size'y i rare monsters pack size'y. To są nasze dwie główne kategorie, ale jak już macie rarity, to co brać? Lead to an Abyssal Boss, czyli macie abyssalowego bossa, 25% rarity, 2 to 3 dodatkowe pity, macie rarity, to jest totalnie za darmo, więc to jest łatwe, łatwe. Abyssal Lead to Abyssal Depths. Jeżeli zwiedzacie Abyssal Depths jak najbardziej, to wtedy możecie na prio dać, bo macie więcej wtedy omenów, więcej potencjalnego zarobku w Abyssal Depthsach. No i wiadomo, szanse na Kulemak Invitation. Contains additional Incubator Queen. To bardzo mało daje, bo 10% rarity, ta Queen niedużo robi.
Ale jest to słabe, po prostu jest to słabe, ja bym to skipnął. 3% less movement and skill speeds. Bardzo nieprzyjemne, ale daje bardzo dużo rarity. Ja to czasami używam, aczkolwiek to jest uczucie permanentnego chill groundu. Nie polecam, nieprzyjemne. I Mark for Death. Znowu, no bo tutaj mamy też jakby dzielone rarity i pack size, tak samo jak omawialiśmy tam na górze, bardzo ciężka sprawa, więc ja bym też to omijał. Magic Monsters Pack Size, mało ważne, aczkolwiek czasami zostaje nam tylko to do wyboru, więc po prostu zwiększamy Magic Monstery. One nie dają tak dużo, ale no, są pomiędzy rarami, wiadomo, normalowymi, więc jak już, no to bierzemy to. Tutaj mamy wszystkie mody za darmo, absolutnie. Magic, Magic, Abyssal Pitsy mają szansę na zespawnienie Magic Monsterów, a Abyssal Pitsy zawsze mają nagrody. Banalne prefiksy, ale też nie dające dużo, ale jak macie do wyboru inne zabójcze prefiksy, sufiksy, to po prostu wybieracie Magic Monsters, żebyście nie musieli wyrzucać mapy. No i na końcu najważniejsze moim zdaniem, Rare Monsters Pack Size, czyli mamy jeden dodatkowy modifier na Rare Monsterach. Bardzo łatwe, bardzo przyjemne, totalne go-to, zawsze to bierzesz i 30% Rare Monsters Increase, to jest bardzo dużo. No i jeżeli masz Headhuntera, to jeszcze łatwiej stakujesz Headhuntera, jeszcze więcej modów, same plusy. Następnie Abyss Pitsy zawsze mają nagrodę, za darmo, więcej Magic Monsterów masz, więcej Rare Monsterów, przepotężny prefiks. I teraz najgorsze, mapa do śmieci. Mapa do śmieci. Players and minions deal no damage for 3 out of every 10 seconds, czyli 3 sekundy, na każde 10 sekund przez 3 sekundy nie możecie zadawać obrażeń. To jest strasznie dużo. To jest paraliż mapy. Dużo wolniej się robi tą mapę, jest bardziej ryzykowne, bo w niektórych momentach nie leechujesz, można zginąć. Daje ci to bardzo duży bonus, 50% Rare Monsters, ale nie jest to warte świeczki. No i ostatni, Natural Rare Monsters in area are in union of souls with map boss. Mapa do śmieci. Jeżeli to wejdzie na map bossa, to macie po mapie albo ogromne trudności. Jasne, możesz mieć super build, który fokusuje się na bossach i poradzić sobie z nim, ale większość ludzi nie będzie miała aż takiego buildu, nie będzie aż tak skoncentrowana na single target, bo tam damage reduction, jaki wchodzi w bossa na końcu, to jest, nie wiem, na oko jakieś 90%, 95%. No, dla większości ludzi będzie to koniec mapy, nie? Nieskończenie mapy, więc ja bym tego unikał. No i to jest ta ściąga, słuchajcie, jak chcesz mieć ją pod ręką na podorędziu, to będzie ona na Discordzie. Tutaj masz główny Discord, zjeżdżasz sobie trochę na dół, tu mamy licznik i Path of Exile 2, cały dział i PoE 2 pomocne linki. Tutaj też rzucam jakieś smaczki buildowe i inne rzeczy. I mamy też tutaj loot filtry, więc zapraszam, zapraszam do źródła wiedzy na temat Path of Exile 2. Oprócz mojego kanału, no to jeszcze nasz Discord. Także słuchajcie, mam nadzieję, że ten poradnik Wam troszeczkę rozświetlił desecratowanie. Desecratujcie cały czas, to bardzo pomaga. Jest to zwiększanie pack size'u, Rare Monsters, Rarity za darmo i quantity, które jest bardzo ważne. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak juicować mapy, jak mieć z map jak najwięcej, to trzeba się pobawić w tablety, to jest bardzo ważne, trzeba do tego podejść z lekką taktyczką, ale jest parę łatwych trików, więc w linku do tego filmu znajdziesz mój film o tym, jak przygotowywać mapy, tablety, jak poruszać się po atlasie, żeby zoptymalizować farmę, też corrupt zony, cleanse zony, tam jest wszystko wyjaśnione w pigułeczce, 15 minut i zmienia to całkowicie twoją grę. Wiele osób o tym nie wie, dlatego nie mają rezultatów. Dużo osób skupia się niepotrzebnie na rarity, zamiast na quantity, ignorując całkowicie quantity. Także to tyle. Subskrybuj, jeżeli się przydał poradnik, będzie mi mega miło, będziesz cały czas podpięty. Zostaw łapkę w górę, komentarz i wpadaj na live na Twitch TV Nadin Wins, zerknij w pomocnicze linki w opisie filmu, no i wpadaj na Discord, jeżeli chcesz być podpięty do newsów, poradników. Ja się żegnam, miłego dzionka, elo!